Siema, z tej strony Karyol i witam was w trzecim odcinku z serii Wojna P L M. Ten odcinek, tak jak już mówiłem w poprzednim, będzie taki na luzie i jednak nie nagrywam go pod rząd, bo miałem wczoraj problem z nagrywaniem, miało być pod rząd, ale dobra. Jest on na luzie, chciałem wam pokazać w tym odcinku właśnie prezent, który dostałem, kiedy był za darmo rozdawany samolot. Był losowany jeden z pięciu, ja dostałem He pięćdziesiąt jeden, no nie powiem, czy jestem z tego za bardzo zadowolony, bo jakoś moim zdaniem mogłem dostać fajniejszy, były lepsze. Ale dobra, będzie i taki. No to teraz chciałem wam po prostu pokrótce, pokrótce go przedstawić, no i przy okazji ogólnie wszystkie He pięćdziesiąt jeden. No to chyba wiadomo, He pięćdziesiąt jeden samolot, no, jak to rzeknę, no rezerwa po prostu Niemiec i jednocześnie tutaj mamy jed-, jedną jedynkę. Tutaj mam ten prezencik właśnie jedynkę, jest to hydroplan. No wygląda on jak identycznie, jakbym powiedział, że jak ten, nawet kamuflaż ma prawie taki sam. Ma troszeczkę inny ogon, ma, no to no jest to wersja B, tylko z pływakami właśnie. Mhm. Hurricane mają. I czemu mi tak rzuciło? C jeden później ma jeden trzy, mogłem go nie brać. Hmm. Jak to hydroplan ma tylko jeden zero. Ale dobra, wziąłem specjalnie same te właśnie rezerwy i jedynki, żeby nie wróciło wyżej. Mogłem wziąć Falco jednak, mogłem wziąć Falco na przykład zamiast któregoś Heinkela. Przy okazji bym wam pokazać, właśnie pokazał jeszcze inną jedyneczkę, ale dobra, już, jak nie już tak będzie. Ten odcinek raczej postaram się, żeby był po prostu króciutki. Będzie jedna bitwa, bo to nie ma co za dużo przedstawiać, wszystkie samoloty He pięćdziesiąt jeden są identyczne. Te pływaki jakoś specjalnie nie zmieniają w nim zwrotności, ani nic zbyt dużo w tym samolocie. Po prostu jest inny z wyglądu, to jest szczególna rzecz, to jest samolocik kolekcjonerski taki mały. Ej, trafienie, ale nie rozwaliło. No, padaj Hawk. Rozbij się wreszcie. No, nareszcie. Ale żem dostał dużo punkciorów. O, piszuter. Doświadczony pilot na jedynkach powinien sobie dobrze radzić. Mm-hmm. O kurde. O, rozsypał się. Teraz dziesiątkę wezmę, tylko jak mi się naładuje karabinki.
A teraz tak, mam jeszcze jedno takie pytanie. Yy, raczej nie będę się na razie spieszył z tą serią, właśnie mam takie pytanie do was będę miał zaraz. Skieruję, a kurde, rozbił się. Yy, że tak, raczej się nie będę spieszył właśnie z tą serią o propozycjach moich do War Thundera. Chciałbym to nagrać jak najszybciej, ale postanowiłem, że zaczekam, bo dalej nie wiem jaki, na, jak na, jaki tytuł dać tej serii. No bo nie chcę za bardzo dać tytułu takiego byle jakiego, takie coś w stylu propozycje do War Thundera, bo to takie trochę bez sensu. Więc chciałbym coś ciekawszego wymyślić, jakiś fajniejszy tytuł i w ogóle. A więc po prostu was pytam w tym momencie o... Czy byście po prostu nie mieli jakiegoś ciekawego tytułu, nie wymyślili. Jakbyście wymyślili, po prostu piszcie w komentarzach, jaki mógłby być fajny tytuł, albo na prywatnych wiadomościach. Możecie właśnie jak najbardziej, byłbym jak najbardziej za, żebyście pisali jak najwięcej nazw, które wam się podobają, które byście chcieli, żeby właśnie wrzu-, tak jakby się nazwała ta seria. Bo jakoś nie mam specjalnie dobrego pomysłu w tym momencie. Polnisz... Nie zdążyłem przeczytać tego niku. Polnisz Lemberg. Hm, Polnisze Lemberg. Hm. Dobra. O, jestem na szczycie. Ładnie. Się spodziewałem się tego. I mam jeszcze kilka pomysłów. Mam też pomysł właśnie, żeby zrobić serię z... No taką, w której po prostu przedstawiał grę i tyle. Że na przykład jeden odcinek z danej gry i tak dalej. Nie, że serię ogólnie o danej grze na przykład, tylko właśnie seria ogólnie o grach. Gdzie był jeden odcinek z danej gry, maksimum dwa, coś takiego. Tylko też właśnie nie mam dobrego pomysłu na serię. No nazwę serii znaczy się. No to też moglibyście podrzucać w komentarzach. No jakbyście też mieli pomysł jakiś na fajną serię, to też możecie podrzucać w komentarzach i tytuły oczywiście do serii też możecie jak najbardziej podrzucać. Jak chcecie na przykład też jakiś odcinek, tak jak mówiłem, na przykład odcinek powiedzmy chcecie, żebym przedstawił wam y, Zero, ogólnie właśnie Ryzeny, przykładowo, no to właśnie jak najbardziej mogę przedstawić. Też możecie wymyślać tytuły odcinków. I piszecie w komentarzach lub na prywatnych wiadomościach. Możecie również wysłać e-maile, tam wyczyściłem specjalnie pocztę jedną, bo miałem tam kilka poczt, mam internetowych, wyczyściłem specjalnie jedną. Mam jeszcze jeden taki a propos plan, ale o nim może na razie nie będę wspominał. Jak będzie rzecz gotowa, ta, którą chcę właśnie zrobić. Jeszcze to właśnie zacząłem ją robić dzisiaj i mam zamiar ją. Jak ją skończę, to po prostu wam udostępnię i powiem wam, o co chodzi i tak dalej. Ale może na razie to zostawię w tajemnicy. Miałem wam już o tym powiedzieć teraz, ale może lepiej nie. Niech to zostanie tajemnicą.
To może tak. Powiedziałbym może coś o samolocie, no tutaj dużo nie można o nim za bardzo powiedzieć. Jest to wiadomo, przestarzały niemiecki samolot z okresu międzywojennego. Mogę więcej wyczytać danych w encyklopedii, którą, w której zresztą mam jedną encyklopedię, w której on jest, ale nie chcę mi się teraz po nią iść, grzebać, szukać w ogóle. I tekst jest po angielsku w encyklopedii, więc nie chcę mi się tam potem tego tłumaczyć wszystkiego i tak dalej. Więcej na pewno będzie jakiś filmik z encyklopedii wojny też o tym samolocie, więc więcej na pewno się wtedy dowiecie o nim, ale tak. No to uzbrojony w dwa karabiny, w kilku wersjach właśnie można dodatkowo bomby yy, doładować, że tak to powiem. No właśnie, w C jeden można, w hydroplanie można, w tym też można właśnie, a w tym chyba i w A nie można, tak. W tym i w tym nie można. No i co tu więcej powiedzieć o tym samolocie? No nie ma dużo do powiedzenia. Samolot jest, tak jak mówiłem, przestarzałym dwupłatowcem niemieckim. Hydroplan był, z tego co wiem, właśnie stworzony do używania właśnie z... Hmm. No. Był w... zrobiony dla Kriegsmarine, czyli dla marynarki. Do właśnie miał startować z katapult z okrętów. Do tego został stworzony hydroplan. No i tutaj te normalne wersje, no to wiadomo, był to normalny myśliwiec. No ale nie brał za dużo, za bardzo udziału w walce, bo był przestarzałym samolotem z okresu międzywojennego. W okresie międzywojennym nie było wojen. W pierwszej wojnie nie brał udziału, bo nie było go wtedy jeszcze. W drugiej wojnie już był przestarzały. Używano już nowszych samolotów. B F sto dziewięć, sto dziesięć, Focke-Wulfów, ale to już tak całkiem później, Sztukasów, chociaż to już nie myśliwiec, to nie wiem, co to ma do znaczenia. Ewentualnie właśnie He sto dwanaście, który też powstały w okresie międzywojennym, chociaż ich bardziej używały kraje zagraniczne. One były oddawane i one były ogólnie sprzedawane przez Niemców do zagranicy. I tak jak mówiłem, ten odcinek jest króciutki. W tym momencie widzę, że trwa osiem minut, więc yy, miałem go trochę przedłużyć, ale może nie. Myślę, że przedstawiłem odpowiednio samolot. Tak jak mówiłem, odcinek na luzie, odcinek króciutki. Chcę, żebyście po prostu mieli jeden taki krótszy, przynajmniej jeden taki właśnie krótszy odcinek, taki wyluzowany, że tak to ujmę. Bez nerwów, że coś nie wyszło, bo to wiadomo, na jedynkach wyjdzie wszystko najlepiej, najłatwiej, bo najgorzej grają przeciwnicy. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Do zobaczenia w następnym odcinku Wojny P L M. Na razie.